Wymyśliłam właśnie nowe postanowienie.
Tak?
Tak.
Jest jakieś dobre?
Oczywiście.
Jakieś pozytywne?
Tak. Ono brzmi: kończyć serię, które zaczynam.
To jest moje... Ty kradzieju postanowień! To jest moje postanowienie, nie wolno!
Ja po prostu...
Byłam pierwsza, mam zapisane.
A.
Wymyśliłam to, wiesz kiedy? osiem lat temu.
W, w szpitalu.
W szpitalu.
<laughs>
Już wtedy wiedziałam, że dwa tysiące dwudziesty trzeci to będzie rok serii i kończenia serii.
No, coś w tym jest.
No i rok może rereadów, chociaż nie, nie, ja mam za dużo serii do skończenia. Ale nawet teraz y, czytam um, Złego Króla i już sobie ułożyłam na kupce, że następną zaraz sięgnę Królową Niczego.
Tak, widziałam i się cieszę.
Będę po prostu serię czytać y, jedną po drugiej.
Uuu. Mhm, też tak właśnie pomyślałam, żeby nie robić tych dzikich przerw, bo żeby się nasycić. Jakby co ja mam z tym nasycaniem, że bardziej nasycam się otoczką, a nie książką. I w tym roku zrywam z nasycaniem.
Tak?
Tak.
Czy ja właśnie pomyślałam sobie, że to jest strasznie u mnie wybiórcze, to znaczy yy, głupio się czuję, bo w sumie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku ja przeczytałam masę serii i to takich długich serii, które czytałam jedną po drugiej.
<laughs> Myślę o Elle Kennedy.
E, Bridgertonowie, a co jeszcze?
No. A skończyłaś już ich?
E, nie, bo nie ma dalej w audiobooku, ale, ale przeczytałam wszystkie, które są dostępne.
A, rozumiem.
A, i ostatnio się nawet zastanawiałam, czy nie zacząć w papierze, bo jakoś tak nie naszło.
Plotkara.
E, Plotkara, e, to wciąż czytam, no ale też przeczytałam z osiem tomów.
Mhm.
E, I co jeszcze?
Czy...
A, Save Me przeczytałam w całości. Właśnie pomyślałam, że czytam seriami romanse, a jakoś z fantastyką mam tak, że nie. Musi odstać, musi poczekać.
Tak.
I myślę sobie, to jest głupie.
No, ale to trzeba, trzeba usiąść na spokojnie przy ognisku, zagryźć lembasem i poczekać do świtu.
Mhm. Lembasem?
No, lembasem.
Jakim lembasem?
O tym! A widzisz, gdybyś przeczytała Władcę Pierścieni, to byś wiedziała.
To nie będzie na mojej liście serii, które dokończę.
Jakby widzę, widzę tą książkę w liście, którą ci zrobiłam i wiem, że te, ta kratka może nigdy nie zostać odhaczona i mi smutno.
Jest spora szansa, że nie. Na pewno nie mam jej w planach na dwa tysiące dwudziesty trzeci, ale lubię się sama zaskakiwać, więc może. Kto to wie.
Mhm.
Serie, czyli w takim razie kończenie serii. Mamy wspólne postanowienia, to dobrze, możemy się w nim wspierać w takim razie.
Tak.
Myślałaś już, jakie serie chcesz dokończyć, jeśli chodzi właśnie o fantastykę?
E, na pewno Lustrzanne.
Mhm.
No i co tam jeszcze? Co tam jeszcze, mordeczko?
Może powinniśmy sagę księżycową skończyć.
No. O, tak, sa- sagę Baśniobór, bo moja mama skończyła już Baśniobór.
Mhm. Uuu.
I, e, i właśnie i pomyślałam sobie, kurde, to już minął rok, odkąd mam Baśniobór.
Mhm. No.
Przerażające. E, na pewno Eragona, na pewno Ostrze Zdrajcy, na pewno panią od powietrza, ale ona nie jest awatarem.
Eliskową.
Eliskową. Na pewno Vortex, ale to na Vortex to ja po prostu czekam, to nie tak, że tak.
Mhm.
I inne pomniejsze, które przeczytałam tylko w jednotomowych i czekam, aż zostaną napisane. Multum.
Wciąż czekam na rytmatystę.
<laughs>
Powinien być, powinno być hasło dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W dwa tysiące dwudziestym trzecim wciąż czekam na kontynuację Rytmatysty.
Czekam na rytmatystę. Może napiszę do pana Brandona. Na pewno gdzieś jest mail. I napiszę: o, hello, sorry for my bad English.
Albo możesz list. Pewnie masz skrzynkę fanowską.
I'm from Poland. Where is rytmatysta? Where?
Może powinnaś dodać, że jednak tom drugi, bo możesz dostać odpowiedź, która cię nie usatysfakcjonuje, jak tego nie dodasz. To ja, ja cię może zaskoczę, ale nie zaskoczę. Zamierzam skończyć i też już sobie położyłam. Chociaż z tym moim kładzeniem, uwaga, zamierzam przeczytać Bezświt i wreszcie skończyć przygodę z Jayem Kristoffem.
A, okej. Dobrze.
Zamierzam przeczytać Vengeful.
Jej. <laughs>
Zwłaszcza, że podobno ma być trzecia część.
Co?
No podobno tak, albo coś takiego w tym uniwersum, coś tam V.
Uuu. Mhm.
Schwab zapowiadała. E, i zapomniałam, co jeszcze miałam. A, no sagę księżycową.
Tak.
E, Cytoniczkę, żeby skończyć, a propos pana Sandera Sandersona, Michalkesona.
O, też cytoniczka.
I co?
Czy, czekam na ten jeden tytuł. Czekam.
Nie, nie kojarzę. <laughs> Oświecisz mnie?
<laughs> Na przykład Listy do Maresi.
O!
<laughs>
Jest taka seria, mam to na pół... To też skończę, to też podchodzi pod fantastykę.
No.
No, ale na szczęście nie mam jakoś tak strasznie dużo zaczętych serii. Mam dużo, którym zaczęłam jeden tom i myślę, że moim drugim postanowieniem będzie większe ewaluowanie tego, czy będę kontynuować dane serie, że nie będę się powstrzymywać właśnie w tę jedną stronę, że jak coś mi się podoba, to nie będę się powstrzymywać od tego, żeby przeciągać tę chwilę sięgania po drugi czy kolejny jeszcze tom, ale w drugą stronę, jeżeli nie będę czuła vibe'u z książką, że chcę przeczytać drugi tom zaraz po, że miałabym takie, nawet jeżeli nie wyszedł, ale że nie mam takiej myśli, że tak bardzo chcę przeczytać kolejny w tej chwili, to że chyba będę częściej odpuszczać.
Mhm. Tak. Mhm. Myślę, myślałam dzisiaj o tym samym, bo właśnie włączyłam sobie swojego Goodreadsa, żeby zrobić listę serii, które chcę dokończyć.
Mhm.
A, i ostatecznie nie zrobiłam tej listy. Prokrastynacja weszła zbyt mocno, ale spo- spojrzałam na gołębia i węża, popatrzyłam na niego i powiedziałam au revoir, au revoir, dobranoc, śpij snem wiecznym.
I don't care. No, to, to też jest seria, której nie chcę kończyć.
No. Więc nie skończę jej już. Um, I coś tam jeszcze było na, tym sa- na, na tych samych początkach. A, pomyślałam też o Królestwie Nikczemnych, o krwi i popiole, popiele, popiele, a potem pościele.
Mhm. Po, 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 po połku?
E, że ich też już nie, nie dokończę, że to właśnie odpuszczam, po prostu odpuszczam.
Mhm. No, to też jest okej.
No.
Myślę, że gdzieś e, to To śmieszne, bo z tymi seriami ja już to jakiś czas mi chodziło z tym, żeby właśnie w nowym roku mieć takie postanowienie, a potem sobie pomyślałam o tym, że zobaczyłam na Instagramie, że Nikola Doktor Book też rzuciła właśnie takim hasłem, że chce czytać tę serię i tak dalej.
Mhm.
I ona się zaczęła zastanawiać nad tym, dlaczego tego nie robi. I pomyślałam sobie, że faktycznie jest coś w tym, co ona powiedziała, że ja się z tym zgadzam, że ze względu na nagrywanie filmów, tak, że, że nie chcesz opowiadać co, co, o wszystkich trzech rzeczach, no bo fajniej opowiedzieć o kilku różnych książkach w ramach, nie wiem, wrap-upu albo jakiegoś podsumowania.
A, tak. Ja też o tym pomyślałam. Mhm. No.
I że właśnie jeżeli chodzi o te dobre książki, to mam też tę chęć taką rozwlekania tego opowiadania o tym.
Mhm.
I myślę sobie, że chciałabym w tym roku częściej przypominać o różnych dobrych na przykład seriach, ale bez takiej presji właśnie do tego, żeby to rozciągać na potrzeby tego, żeby trzy miesiące przypominać albo cztery miesiące przypominać o tym, tylko jak już mam na coś ochotę, to żeby przeczytać to w całości, w całości powiedzieć, że to jest dobre, opowiedzieć trochę o tej pierwszej części i może po parę tygodni albo miesięcy po prostu o tym przypomnieć, jeżeli ta seria wciąż będzie bliska mojemu sercu. Także myślę, że to by było fajne.
Mhm.
Zobaczymy, jak wyjdzie w praktyce.
Gdzie jesteś, wątku? Gdzie idziesz? Ta świeca mnie tak rozprasza.
Tak.
Jej, jej dygot. <laughs> Po prostu.
Nie, nie, nie czujesz, żeby ci oświetlała drogę na dwa tysiące dwudziesty trzeci?
Nie, czuję po prostu, że ona robi bum, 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 bum. A więc, a miałam taką wzniosłą, wspaniałą myśl, ale to nie, nie na temat. Na temat, ale nie na temat.
Znaczy to tak zwykle bywa z tymi wzniosłymi myślami, że te najmądrzejsze zawsze odchodzą w niebyt.
Mhm. A no, to może inaczej. Pomyślałam też, że nasz, nasza nowa formuła wrap-upu pasuje do tych, um, że mm, po prostu jak przeczytamy serię, no to możemy powiedzieć po prostu o serii i tyle.
Mhm.
A, i się nie spinać, że właśnie nie ma nic innego, bo jednak to też jest czytanie książek i to też jest seria. A jeżeli seria nie zasługuje na to, żeby o niej powiedzieć, to po prostu o niej nie powiemy i tyle.
No, jakie to proste.
<laughs> To prawda?
Mam nadzieję, że jednak dobrze nam to będzie z wrap-upami przyświecać. Ja w ogóle mi się kojarzy to, co teraz powiedziałaś, jeżeli chodzi właśnie trochę o taką zmianę podejścia, e, też czytelniczego, trochę też kanałowego, e, że ja, ja w ogóle chciałabym więcej chyba w tym roku wajbować z książkami. Mieć takiego poczucia, że jak czytam, to że właśnie nie wywołuję sobie żadnej takiej dodatkowej presji i że celebruję to czytanie. I pomyślałam też o tym, oczywiście patrząc na moją radosną statystykę za dwa tysiące dwudziesty drugi, w której znowu dominowały audiobooki, e, z czym nie ma oczywiście nic złego, bo ja uwielbiam słuchać audiobooków, ale że chciałabym więcej mieć takiej celebracji z papierem i jakby dawać sobie więcej czasu na to skupienie, które dla mnie jest trudniejsze czasem w papierze niż właśnie w audio, żeby poświęcać na to czas i żeby praktykować właściwie skupienie nad książką i spędzanie z nią czasu.
Mhm. Rozumiem. E, ja chyba trochę też, tylko od innej strony, bo Niby sporo przeczytałam, najwięcej w moim życiu książek w tym roku, ale jak sobie patrzę na te książki, to mam poczucie, że ja nic nie przeczytałam, bo e, czytam rzeczy, które są na przykład krótkie, bo to jest mój wybór, potrzebuję coś szybkiego, albo rzeczy, które są gdzieś tam przesyłane, a takie książki, na które realnie czekam, to ja odkładam je na półkę, bo och, celebracja tego, że mam ją na półce i nigdy do niej nie zajrzę.
Mhm. Mhm. Mhm.
I uświadomiłam sobie, że najlepszy czytelniczo jest dla mnie grudzień, kiedy trzy, trzy, cztery, cztery książki pod rząd przeczytałam te, które chciałam od dawna przeczytać i wszystkie oceniłam na pięć gwiazdek.
Mhm.
Um, I to jest chyba moje...
A mogłaś się nimi cieszyć parę miesięcy wcześniej.
No, i to jest moje takie postanowienie, żeby po prostu przestać wybierać rzeczy, które są jakby...
Mm. Półśrodkami?
Tak, one po prostu, one odhaczają czytanie, ale nie odhaczają tego, co jest jeszcze w tym czytaniu dodatkowego.
Mhm.
Właśnie nowa historia, zaangażowanie, bohaterowie i celebracja tym wszystkim, życie tym, stawanie się częścią. Tylko one mają po prostu odhaczyć czytanie, ponieważ czytanie to jest coś, co, te, co muszę zrobić ze względu na kanał. I często tak miałam, że na przykład miałam dwie książki, więc szybko wybierałam jakieś trzy krótkie, żeby narobić i coś o nich powiedzieć.
Mhm.
Więc też tutaj od razu do tego wrap-upu, że właśnie ten wrap-up też daje tutaj więcej, więcej możliwości, bo do których, do niektórych książek realnie przymuszałam się, żeby, żeby cokolwiek powiedzieć. No, a tutaj... I teraz na przykład mam te cztery książki i myślę sobie, Jezu, chcę powiedzieć o, o nich wszystko.
Mhm.
I teraz Matko Boska, miał być krótszy wrap-up, będzie dłuższy wrap.
Będzie bardziej może angażujący.
Bardziej angażujący.
O, to na pewno m- możemy obiecać w ramach utrzymywania zwrotów z dwa tysiące dwudziestego drugiego. Myślę, że dwa tysiące dwudziesty trzeci, mimo tych różnych zmian, aspiracji, planów czytelniczych, będzie równie chaotyczny, <laughs> równie długaśny i równie nieprzewidywalny. I to znowu będziemy siadać i mówić sobie trzy minuty na książkę. I potem będzie piętnaście minut na książkę.
Nadal, nadal uważam, że powinnyśmy mieć klepsydrę. Ona, ona powoduje presję, stres i wszystko.
Nie. Tak, i potem będziemy siedzieć na tych filmach i będzie po prostu połowa czasu my patrząc na tą klepsydrę.
No. I trauma.
Jeszcze powinna być między nami, żebyśmy tak spoglądały na nią przez ramię.
Jeszcze dodatkowo dźwięk y, sekundnika.
Tak, i jak się zbliża do końca twojego czasu, to jakby, jakby bomba miała wybuchnąć.
To przyspiesza? <laughs> Jezus Maria.
Nie, ja, e, jak, jak myślę o klepsydrze, to widzę, wiesz, tylko moją kochaną klepsydrę. Numer na bisie. Masz trzy <laughs> miesiące. A trzy miesiące brzmi prawie jak trzy minuty na książkę.
Trzy miesiące? Trzy miesiące? Na maj?
Maj? No, także...
No.
Ale tak, nie wiem. Jakby czy, czy, w, czy, czy doszłyśmy do tego momentu, kiedy mogę powiedzieć o mojej największej refleksji na nowy rok, która brzmi Jesus.
Tak, bardzo prosimy.
I to tylko tyle. Jesus, święty. Jeżu przeklęty, w drewnie zaklęty.
Szatański czytaczu.
No, miej nas w swojej opiece.